Kochani, witajcie z pięknego i urokliwego Supraśla. Moimi Państwa gośćmi są Agnieszka
Cześć.
i Rafał.
Cześć.
Jesteśmy tak naprawdę tutaj z, z Supraślinianami, pochodzimy stąd, tu się urodziliśmy, od dzie- dziecka tutaj biegaliśmy nad tą rzeką i zapraszam Was do naszego wspaniałego projektu.
Chodźcie, oprowadzimy Was. Ja...
Od kiedy to jest?
Wiesz co, tak naprawdę to jesteście pierwszymi gośćmi dzisiaj. Otwieramy się dzisiaj.
Dzisiaj.
E, I tak, dokładnie.
Dzisiaj? Dzisiaj to jest koniec roku, to dla niektórych wizy będzie początek nowej
Bo
To,
przygody.
dokładnie o to nam chodziło, żeby w ten sposób zacząć wakacje.
to jest... E,
Ale co, po czym ja idę? Jakieś kamyki?
Tak.
tak, z, przygotowaliśmy tu strefę chilloutu. E, jak spojrzysz w prawo, tu jest strefa zabaw dla dzieciaków. Przygotowujemy tutaj w każdym tygodniu dmuchańce, w animacje.
Dmuchańce.
Dzisiaj od godziny dwunastej w dmuchańce, malowanie twarzy, animacje dla dzieci, ale też strefa chilloutu, w, właściwie jedyna taka, bo jesteśmy na, nad samą wodą, przy leżaczkach, pod parasolem, z pięknym widokiem na plażę, z pięknym widokiem na zieleń, na wieżę monastyru.
Rafał, a to miejsce w Supraślu jak nazywają, co tutaj jest, jesteśmy?
Generalnie to właśnie dlatego jest fabryka, bo wszyscy lokalni, w, myśmy w, zastanawiali się chwilę nad, nad nazwą tego konceptu, ale fabryka to jest naturalne miejsce. Wszyscy lokalni wiedzą, że tu zawsze była fabryka, stolarnia, aczkolwiek tutaj od szesnastego wieku właściwie była zawsze fabryka. Była papiernia, w, która robiła papier na potrzeby drukarni przy monastyrze. Potem to była w, w, wspaniała w ogóle historia, ponieważ w, w czasach Supraśla fabrykanckiego tu była fabryka Zacherta, przędzalnia, gdzie robiono jedwabie porównywalne z chińskimi jedwabiami. To jest niesamowite.
Mhm.
No i myśmy nie mogli odbiec od tego, od tej nazwy, więc jest super właściwie rozpoznawalne, dlatego fabryka. Ale co produkujemy? Produkujemy tu wspaniały czas.
Wspaniały czas.
Tak.
E,
Akurat trafiłem jeszcze przed otwarciem.
Zgadza się.
tak, jeszcze, jeszcze się rozstawiamy. W, wczoraj, wczoraj mieliśmy taką próbną rozbiegówkę, w, sprawdziliśmy, wszystko działa, w, jesteśmy gotowi dzisiaj na gości.
Miejsce.
W, mamy kawiarnię White Bear Coffee, mamy...
To może od początku. Kawiarnia już się otwiera.
Tak.
Tak jest.
Zapraszamy Cię.
White Bar Coffee, witamy.
White Bar Coffee. Cześć chłopaki.
Od dzisiaj otwarcie, nie?
Otwórzcie.
Tak jest! <laughs> No to bardzo miło, będę polecał dla turystów.
Elegancko.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
A tutaj bar.
Tu, tu mamy bar.
Tu, tu cię zapraszamy na...
E, otwórz w,
Tak otwierają już. Chłopaki już się otwierają.
Ale w takim... Michał, u ciebie w zakładzie to co słychać?
Świetnie! Serwujemy pyszne drinki, alkoholowe, bezalkoholowe i oczywiście mamy piwo kraftowe i z kompanii
Waszczukowe. To z naszego regionu.
Waszczukowe. Tak, z Czarnej Białostockiej. Więc serdecznie wszystkich zapraszamy do Supraśla. No i do zobaczenia.
Do fabryki to dla niektórych koniec roku szkolnego, a wy dopiero początek macie przygody.
No, będzie przemiał, więc trzeba na produkcję lecieć.
logo pewnie wszystkim dobrze znane, w Waszczukowe z e, Czarnej Białostockiej, browar rzemieślniczy. E, w, szefem, szefem całego tego w przedsięwzięcia w Waszczukowym e, jest Michał i, i jego wspólnicy. E, spotkaliśmy się, opowiedzieliśmy mu o koncepcie. Michał mówi, musimy tam być, nie?
Tak.
W, pokażmy to ludziom. W, więc, więc zaprosiliśmy tu właściwie wszystkich naszych znajomych i przyjaciół do współpracy. Chodź, pokażę Ci w, tych naszych przyjaciół, którzy z nami tworzą to miejsce.
Darku, bardzo miło ciebie widzieć. Widzę, że pasieka z Supraśla w fabryce będzie.
No. <laughs> Tak, tak, tak. Witam, witam ponownie. E, Jesteśmy, jesteśmy w nowym miejscu w Supraślu, e, w końcu w takim naszym miejscu, w fabryce, tu za rzeką. Można tutaj nasze produkty nabyć, zobaczyć, można, można poznać się z nami. E, Od czwartku do niedzieli w godzinach jedenasta osiemnasta zawsze tutaj e, jesteśmy, więc można, można, można się tutaj z nami e, spotkać. A mamy to co zwykle, czyli nasze miody z Podlasia, miody z Puszczy Knyszyńskiej, z Otuliny Puszczy Knyszyńskiej. Mamy bardzo fajne tereny ekologiczne, e, fajne, faj, fajne miody, e, czyściutkie, e, ekologicznie, bez żadnej chemii, bo mamy, mamy i leśną malinę, i, i leśny nektarowo-spadziowy po prostu. Także zapraszamy. Poza tym fajne jest tutaj miejsce też. Polecam, polecam, że można coś zjeść, można, można się wyluzować. Wieczorami są przewidywane koncerty, więc fajne naprawdę miejsce, które dzisiaj się rozkręca, dzisiaj otwieramy to miejsce, ale, ale myślę, że myślę, że z dużym, ogromnym potencjałem.
A mogę trochę prywaty spytać? Dla was, dla mieszkańców Supraśla brakowało takiego miejsca?
Pewnie. Pewnie, że tak, bo jeżeli ktoś chciał zjeść kolację, słuchajcie, to, to po dwudziestej już nie mógł tego zrobić. E, ludzie bardzo, bardzo, bardzo y, często tutaj przychodzą, bardzo dużo ludzi tu przychodzi i mówią, a ja tu kiedyś pracowałem, a ja znam to miejsce, o w końcu znikły te krzaki i, i, i ten, więc, więc bardzo, bardzo, bardzo pozytywne tutaj mamy odbiór y, tego, te, tego miejsca.
Darku, gdzie miody pitne?
<laughs> U mnie w domu, u mnie w domu mam super półtorak po prostu, ale, ale to tak prywatnie sobie tylko, sobie tylko robię. No, do, do, doszedł mi super półtorak, ja jestem po prostu zachwycony nim. E, Więc, więc, więc duma, duma. Zresztą dumą są moje, są moje pszczoły, moje, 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 moje miody, moja córeczka, Oliwia Matys, pozdrawiam.
Trzeba przedstawić. Cześć, Oliwia.
Tak, tak, tak.
Bo nie zawsze będziesz, ale córka będzie.
To chyba to ona będzie częściej niż ja, bo, bo ja będę na pasiece e, najczęściej, no albo w teatrze, w którym pracuję, a, a, a Oliwka będzie tutaj, tutaj najczęściej, także, także szukajcie tej osoby.
No właśnie. Darku, to dla Oliwki czego trzeba życzyć?
Aha, a ja wiem, pogody chyba dobrej, chyba dobrej pogo- pogody ducha.
Pogody ducha. I najwięcej jak klientów i w ogóle, żeby miody kupowali.
<laughs> To jak ktoś spróbuje naszego miodu, to o, od razu tutaj wróci, to, to jestem, jestem tego pewien, to gwarantuję to.
To będzie dla niej... O!
Bardzo często ludzie nam mówią, że a, te wasze miody są takie, takie mocne, takie intensywne w, w smaku i takie, takie, tak, takie esencjonalne po prostu, bo, no bo takie są, bo, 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 bo nie kłamiemy, bo wywozimy pszczoły na fajne, fajne miejsca i umiemy ten miód robić, bo robimy go od lat.
Darku, ja nie będę oceniał miodów, ale będę za to doceniał was i zachęcał wszystkich turystów, żeby takiego miodu pasieka z Supraśla spróbowali.
Serdecznie zapraszam i dziękuję Ci za to polecenie. Hej!
Produkty lokalne. W Ania w, z marką Dla mnie Delicious, która ma ceramikę od Pauliny Horby w naszej lokalnej w garncarki czy artystki ceramiczki, kosmetyki naturalne.
Artystki ceramicznej, tak.
Do tego w mnóstwo herbat ziołowych z Dworzyska od Uli i Grzesia, w, więc nie możecie tego przegapić.
Proszę Państwa, ja Anię wam przedstawiam.
Witam serdecznie.
Chciałem powiedzieć, dla mnie się podoba, ale to jest dla mnie delicious, tak?
Tak jest dla mnie delicious, czyli wszystko co najlepsze, pyszne podlaskie produkty. Pyszne w takiej metaforze, ponieważ poza produktami regionalnymi mam też rękodzieło, magnesy ręcznie malowane, ceramikę Pauliny Horby, wszystko co podlaskie od lokalnych manufaktur, od rolników w jednym miejscu. Prowadzę sklep przy Białówny i gościnnie jestem w Supraślu. Jest też sklep internetowy w w w kropka dla mnie delicious kropka p l. Znajdziecie tam od kiszonek przez zakwasy, miody, przyprawy, kosmetyki naturalne z trzech manufaktur.
Ale u ciebie rzeczy, ja jestem pod wielkim wrażeniem. Ania, umówmy się tak, że ja puszczam to turystycznie, że ty jesteś w Supraślu w fabryce przez wakacje, dobrze mówię?
Tak. Przez wakacje, tak, jesteśmy tutaj od czwartku do niedzieli, przez cały lipiec i sierpień. A stacjonarnie jesteśmy przy Białówny w Piwniczce.
A obiecuję ci, że jak tylko skończę swoją podróż za jeden uśmiech, to ciebie odwiedzę w twoim sklepie w Białymstoku.
Bardzo się cieszę, ja Ci dużo słońca życzę na tej podróży. <laughs>
Macie fajne otwarcie, bo pada deszcz, moja ulubiona pogoda, no nie dla każdego. <laughs> Zapamiętacie na dłużej.
Tak, tak. Nie, pogoda nam jest straszna. Jutro i pojutrze będzie przepiękna, także zapraszamy w sobotę, w niedzielę. E, można tu e, zakupić produkty lokalne, można też z-, wypić dobrą kawę, zjeść lody, e, zjeść wiele pyszności, e, poleżakować sobie, bo sam klimat Supraśla jest taki właśnie chillowy. Także polecam.
W ogóle to wam trochę zazdroszczę, będziecie mieli fajne wakacje.
Tak, tak. Powiem szczerze, że wczoraj, e, tak, wczoraj jechałam taka nakręcona, e, też e, dużo, dużo pracy było, natomiast jak tu już zajechałam, poszłam zrywać kwiatki na zbyt piękne bukiety, bo poczułam ducha Supraśla i...
Taki relaks. O nie no. O to bardzo to doceniam.
A dziękuję ślicznie. No tak, no szkoda by było nie skorzystać.
I gdzie zrywałaś?
E, na łące, nad rzeką.
O, widzicie państwo?
E, fantastyczne miejsce na spacer. Obok nas, tutaj wzdłuż rzeki, można zażyć świeżego.
Ania, dla mnie delicious, masz taką stronę, tak?
w w w kropka dla mnie delicious kropka p l. E, strona, wysyłka na całe Polski, na całą Polskę, też za granicę, właśnie z lokalnymi produktami. E, tutaj mamy herbaty ziołowe z Dworzyska. Tak jak mówiłam, ceramika, e, Pauliny Horby. E, jeżeli chodzi o manufaktury kosmetyczne, to współpracuję z manufakturą Boso na Łące z Czarnej Białostockiej, e, z miodową mydlarnią i z czterema szpakami.
Jak ty pięknie opowiadasz, widać, że to twoja pasja. <laughs>
Dziękuję. Tak, projekt powstał w zeszłym roku w maju. E, pracowałam w Puszczy Knyszyńskiej, e, w miejscowości Borki i tam też dużo kontaktów nawiązałam i stwierdziłam, zresztą też pracę licencjacką kiedyś pisałam o smakach Podlasia i stwierdziłam, że to jest, e, tak, że to jest za piękne, żeby nie podzielić się tym dobrem, a wiem, że też dużo turystów poszukuje takich miejsc.
O, kolejny temat dałaś.
E, tym bardziej, że u mnie można wszystko w jednym miejscu od właśnie małych producentów kupić, nie trzeba tego szukać, robimy jedną wysyłkę i wszystko co najlepsze jest na naszym stole i w naszej kuchni.
Piąteczka, podzielimy się tym dobrem.
Dzięki piękne i zapraszam serdecznie.
A jak jesteśmy już przy lokalnych rzeczach,
Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
sękacze, bo, bo my nie jesteśmy tylko stricte w, suprascy, ale chcemy, żeby to był cały region, więc są Suwałki,
Suwałki.
Dokładnie.
słynne sękacze suwalskie, słynne mrowiska suwalskie, Pani Sowa, Paulina w, wszystkim znakomicie znana, w, no jakość, która mówi sama za siebie.
W naszym regionie.
Ale chodź dalej, pokażemy Ci strefę gastro. W, zaczniemy od samego końca. W, mamy chłopaków z Grillowędzarnią, gdzie ich projekt Porks and Roses w, będzie serwował w ten weekend szarpaną wieprzowinę na ziemniaczku, w bułeczce, ale też na babce ziemniaczanej, prosto z grilla.
Brzmi smakowicie, co?
Potężnego, w możliwości olbrzymie, więc w, na pewno nikomu nie zabraknie.
On jest przymknięty?
E, dalej mamy w...
Dobrze, że Agnieszka jeszcze chłopcy nie odpalili, bo dzisiaj śniadania nie jadłem.
Tak, nie odpalili, bo ja, bo ty nie jadłeś, ja nie jadłam, zobacz, nie mam siły otworzyć.
Tak jest.
Zapraszamy cię tutaj, zobacz,
Dalej
Tu,
krymskie czy...
w, jest food truck, to jest Aleksander, Krymskie Czebureki, w, który w, właściwie jak tylko powstawało to miejsce, Aleksander spotkał się z nami.
tu, tu co będzie?
Tu jeszcze była sterta gruzu wtedy, trawa rosła po kolana. I Aleksander mówi tak: ja czuję to miejsce, bo ono jest, ono mi przypomina dom. Myśmy z rodzicami w, mieli taką budkę z jedzeniem nad Morzem Czarnym. Ja mówię: Aleksander, takich ludzi nam potrzeba. Chodź, rób to z nami.
Agnieszka, ty jadłaś takie te czeburaki?
Chodź. Słuchaj, po prostu niebo w gębie. Zapraszam was wszystkich serdecznie.
E, najlepsze jest to, że to wszystko jest robione tu, na świeżo. Przychodzisz do Aleksandra, zamawiasz w, czebureka z w, wołowiną, zamawiasz go z baraniną i on to ci w, na miejscu przygotowuje, dostajesz świeżego, wysmażonego. E, Tulone w, jest z nami przez w całe wakacje, natomiast będzie się to pojawiało w, w kilku e, w weekendach, w kilka weekendów w trakcie tych wakacji.
Zobacz.
Tulone chyba nie musimy nikomu mocno przedstawiać. To jest wytwórnia w, z Białegostoku. Świetny biznes odpowiedzialny społecznie. Jest to zakład aktywizacji zawodowej. Wspaniałe pierogi, wspaniałe makarony, w, gnocchi w, w, we włoskim stylu, z dobrych lokalnych produktów, z dobrych produktów, wiesz, w, pochodzących ze sprawdzonych źródeł. Świetna sprawa.
Agnieszka, tu tak dużo, że każdy coś dla siebie znajdzie.
Tak. Ale, ale zobacz, co tutaj mamy. Tutaj serwujemy coś wspaniałego. To jest nasz y, przyjaciel, który się zajął. Rafał, opowiesz więcej?
E, wiecie, to jest w ogóle niezłe. Kto wie, ten wie, w, ale, ale czasem trudno zgadnąć, cóż to za kopuła.
Tak, chodź pokażemy ci.
To jest autentyczny piec szamotowy, opalany drewnem.
Zobacz.
I tu w, nasz przyjaciel Andrzej serwuje pizzę prosto z pieca. Piec rozgrzewa się do temperatury czterysta pięćdziesiąt stopni w, i właściwie w dwie, w trzy, w pięć minut mamy gotową pizzę. Na miejscu w Andrzej nam ją e, przygotowuje. Ale do Andrzeja musicie wpaść koniecznie na soliankę. Andrzej robi taką soliankę, że w zasadzie
Taka zupa, tak?
Tak.
tak, to jest zupa. To jest zupa w, z mięskiem, z, z oliwką, z kiszonym ogórkiem, z łyżką śmietany na koniec, do tego w, marynowana cebula. Wspaniała rzecz, nie?
A kto nie da rady, to na wynos.
Wspaniała.
No pewnie. E,
Zapewniam, że dokładka, słuchaj, jest na pewno przewidziana.
Zobacz, zobacz, tutaj mamy kolejnych naszych przyjaciół.
I, i nasz w ostatni, ostatni punkt to jest Tokaj, langosze.
Langos z serem. Langos z leczo. A co to jest w ogóle po... langos, Rafał?
Słuchaj.
Naleśnik?
No nie, nie naleśnik. Jest to tradycyjny węgierski wypiek. Tak naprawdę wysmażany na głębokim oleju placek drożdżowo-ziemniaczany z różnymi dodatkami na wierzchu, tak jak masz opisane w naszym menu. Więc znajdziesz akurat kilka propozycji. Dodatki możesz sobie wybrać, no i muszę przyznać, że to jest jedno z dwóch miejsc na Podlasiu, gdzie takie smakowitości prosto z Węgier możesz zjeść. Jesteśmy akurat tutaj, Supraśl, fabryka Supraśl. Jak znajdziecie nas?
Właśnie. Musicie wbijać na fabrykę Supraśl, ale w kociołkach widzę jakie piękne rzeczy. Tu gulasz będzie, nie?
Słuchaj, mamy, mamy tak, dodatek do langosza w formie, w formie świetnego węgierskiego paprykowego leczo z tradycyjną węgierską kiełbaską, która akurat jest wędzona na zimno, no i typowo węgierski bogracz, czyli zupę gulaszową z wołowinką, z ziemniaczkami i z węgierskimi galuszkami, czyli z takimi drobnymi kluseczkami, które akurat się robi na specjalnej tarce.
Ale gęsta ta zupa.
Gęsta, no jasne, że gęsta, sycąca, przede wszystkim sycąca, do tego świeże pieczywko i, i można się zajadać.
Rafał, a to w ogóle twoja pasja jest?
Moja pasja? E, powiedzmy, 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 że tak. E, jestem akurat w restauracji już od dłuższego czasu, więc akurat zamiłowanie pojawiło się też z czasem, ale faktycznie, że tak.
W tym restauracji w Białymstoku?
Tak jest, tak, znajdziecie nas na Malmeda siedem w Białymstoku, gdzie również świetne, tradycyjne langosze znajdziecie tam we wtorki i w czwartki.
O, proszę bardzo. A na deser lemoniada.
Jest lemoniada, tak jest. Również przygotowujemy ją sami. Receptury w stu procentach nie zdradzę, ale naprawdę orzeźwia.
No to nie pozostaje nic innego, jak zaprosić wszystkich.
Jasne, że tak. Zapraszam. Zapraszam od czwartku do niedzieli od dwunastej do dwudziestej drugiej. Znajdziecie nas na pewno.
To jest węgierski przysmak, ale jest to ikona właściwie w fast foodu węgierskiego. To są langosze, ciasto drożdżowe, smażone na głębokim tłuszczu, e, albo z gulaszem węgierskim, albo ze śmietaną, w, e, czosnkiem i serem. E, Do tego w prawdziwy gulasz węgierski. Koniecznie musicie tego spróbować, więc w, zapraszamy serdecznie. No i jak już to wszystko sobie w, mm, ogarniecie, to zapraszamy Was na strefę chilloutu.
Podejdziemy.
osiemdziesiąt leżaków, więc miejsca nie zabraknie.
Zapraszam.
Do tego scena. Na scenie dzisiaj o godzinie osiemnastej w Adam Romanow, Romanowicz na gitarze w, w towarzystwie Przemka Burela.
W, I chłopaki zagrają koncert gitarowy z muzyką bluesową, z szantami, z poezją śpiewaną. A wieczór zakończymy z D J-em Goswim, Piotrkiem, który dzisiaj zagra set na otwarcie, ale D J Goswi pojawi się tutaj też jutro w, z takim um, projektem jak w Sunset w Music. I jutro nagrywamy tutaj w jego set D J-ski na tle pięknego zachodu słońca, w, z monastyrem, z wodą, z piękną przyrodą supraską w tle. Także musicie nas odwiedzić.
Agnieszka.
Zapraszamy, dzieje się tutaj dużo, my jesteśmy mega podekscytowani i chcielibyśmy się z Wami tym podzielić. Także my tu jesteśmy, a Wy zapraszamy.
Musicie śledzić też nasze media społecznościowe. Tam będziemy wrzucali w nasze wydarzenia. Tam e, znajdziecie w już niebawem zapowiedzi takich wydarzeń jak mm, potańcówki, jak w wieczory z baciatą w, w, w świetle pochodni. Tam znajdziecie zaproszenia na e, w biesiady rockowe, które wspólnie z Pawłem Szucherem, gitarzystą Szeptuchy, będziemy tu organizowali ze śpiewnikami. Zaprosimy Was, jak macie swoje gitary, to zabierzcie je ze sobą. Pogramy razem w, przy ognisku, jak w, na obozie za młodych lat. E, rozdamy Wam śpiewniki e, i tu przy ognisku będziemy sobie wspólnie śpiewali, w, jak mówi stare dobre małżeństwo, do czwartej nad ranem.
Tak. Ale też poranki z jogą mamy zaplanowane, więc też tak miłośników tego typu rozrywki zapraszamy serdecznie.
<laughs>
Ale Agnieszka, jak powiesz, że jeszcze potańcówkę zorganizujecie, to ja cały autokar wam przywiozę.
No. No ależ oczywiście liczę na Twoją obecność i Twoich przyjaciół.
E, My, my nie możemy zapomnieć, że jesteśmy w Supraślu, które wspaniale stoi sanatoriami, w, więc zaplanowaliśmy we czwartki w typowe fajfy. E, właśnie dla kuracjuszy, w, którzy odpoczywają w Supraślu. E, śledźcie nasze media społecznościowe w, i, e, i podajcie te informacje dalej.
Fajną stworzyliście spółkę, bo nie dość, że wy razem, to jeszcze nie sami prowadzicie, a zrobiliście spółkę ze wszystkimi.
Właśnie o to chodzi.
E,
Chcieliśmy tutaj mieć...
To, to jest taka jak duża rodzina.
tak, tak, tak.
O, o to właśnie generalnie.
Generalnie, generalnie to jest tak, że w, my jesteśmy w ogóle rodziną, całą rodziną to tworzymy. Piękna historia, nawet w, nasza mama, w, która w, ma ponad siedemdziesiąt lat, żebyśmy się wyrobili na maszynie do szycia, w, robiła z nami te piękne girlandy, więc to jest miejsce, które łączy ludzi, które i, i tak, takie sobie wyobraziliśmy.
Spójrz tutaj.
W, pomysł w ogóle powstał Dwa miesiące temu, półtora miesiąca temu powsta- jakby podjęliśmy decyzję, że robimy to tutaj.
Dwa.
W, tu y, jeszcze półtora miesiąca temu trawa była powyżej kolan, w, y, gruzy i, i zwały wszystkiego po, po pożarze z dwa tysiące czternastego roku, ale nie ma rzeczy niemożliwych i w, jak mm, idziemy pewną drogą w, i mamy wokół siebie tak wspaniałych ludzi, to, to właściwie można przenosić góry, nie?
Popachy. Tak. Wszystko jest możliwe, prawda? Wszystko jest możliwe, bo wtedy
To czego wam życzyć tak na początek?
gości,
Wspaniałych gości, wspaniałych gości, którzy będą mogli tak naprawdę y, poczuć to, co było w naszych sercach, jak żeśmy to robili.
tłumów,
O.
To jest miejsce dla ludzi.
prawda?
To tego wam życzę, żeby już po prostu jak najwięcej ludzi się dowiedziało w Supraślu do fabryki przychodziło.
Tak jest.
I cieszyło się z nami tym miejscem.
Tak, z całymi rodzinami, z dziećmi i można teściowo zabrać.
Y, można zabrać teściową, można zabrać dziewczynę, żonę, można zabrać y, chłopaka, męża, koleżankę.
Można. Koleżankę.
Właściwie w,
Ograniczenia nie istnieją.
ograniczenia są tylko w, wyimaginowane.
Zupełnie.
Natomiast jeśli w, mówimy o punktach, to tych punktów mamy w sumie blisko dziesięciu, ale w, nadal odzywają się do nas w, wspaniałe firmy, które chcą się pokazać.
Tak?
Co więcej, my otwieramy się...
A, czyli wy jesteście jeszcze otwarci na dalsze współpracę.
I jak najbardziej zapraszamy, słuchaj, bo mamy przestrzeń na to, prawda?
Tak, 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 tak. Jeżeli, jeżeli macie coś fajnego, jeżeli macie rękodzieło, jeżeli macie produkty lokalne, którymi chcecie się podzielić, to to jest to miejsce. Ono właśnie tak po, po to powstało, tak? My chcemy promować region, chcemy promować kulturę Podlasia i chcemy pokazać, że tu są przede wszystkim super gościnni ludzie.
To do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że jak przyjedzie chłopak na hulajnodze, to <laughs> nie,
E,
U- ugościmy cię z całego
nie, nie.
zaparkuję hulajnogę w, w stojaku, który przygotowaliśmy przy samym wejściu.
serca. Zobacz, musisz to pokazać.
E, to są stojaki
Ale też są stojaki rowerowe?
Oczywiście, właśnie.
rowerowe z...
Bo leżaki to tutaj będą, nie?
O, tak.
Tak, tak, tak. E, w, prosimy zawsze gości, żeby zostawili rowery tutaj, bo w, ze względów bezpieczeństwa, żeby nikt się o to nie potknął, żeby nikt nie zrobił sobie krzywdy.
Nad samą wodą. Ale też, Rafał, po kamieniach ciężko by było jeździć rowerami.
No właśnie, no właśnie, dlatego, dlatego z, przygotowaliśmy takie naturalne w stojaki, ale y, przyjedź, przypnij swój rower, przypnij swoją hulajnogę w, i, i
No właśnie.
I ciesz się pobytem.
dołącz do nas, i dołącz do nas.
Ciesz się tak.
A na deser spacer.
Tak jest. Spacer w tą stronę, w bulwarami w Wiktora Wołkowa, ale też spacer w drugą stronę, w, do w tak zwanej Kryżowatej, e, ścieżką bioróżnorodności. Wspaniałe miejsce. Także koniecznie w, Kolejność dowolna. Albo w, z, przychodzimy, jemy i potem palimy kalorie na spacerze, albo,
O, to, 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 taka kolejna.
Prawda?
albo w, odwrotnie, czyli najpierw spacer i potem zaspokajamy głód w, w strefie gastro.
Albo w drugą stronę. I pragnienie.
Proszę Państwa, wspaniałe miejsce, musicie to sami zobaczyć. Co ja mogę więcej powiedzieć jako przewodnik? Ja mogę to tylko puścić w świat i polecam, no po prostu próbujcie sami, spędzajcie miło czas. Moim Państwa gościem była Agnieszka i Rafał.
Super, zapraszamy.
Zapraszamy.